Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy 27 września, jesteśmy w okolicach Skarszew. Jest godzina 8 rano. Tydzień temu tu byliśmy, sprawdzaliśmy, troszkę było. Czy dzisiaj będzie więcej? Tego nie wiem, ale jestem pełny nadziei. Zaczynamy! No i kochani, dzisiaj zaczynamy dzień od pięknej czubajki kani. Pierwsza w tym roku namierzona przeze mnie. Cieszę się niezmiernie, bo dzisiaj będzie kotlecik. No i udało się namierzyć już pierwszego prawuska. Tak sobie tutaj stoi i patrzy się na Państwa. Piękny. Zobaczcie, jaki ładny. O, i tutaj obok też jest jeszcze jego braciszek. No to już jest fajnie. Szukamy dalej. I przed Państwem kolejny maluszek. Świeżynka. Tak tutaj sobie stoi. Czeka na kogoś, a ktoś go znajdzie. Taki prawusek, miniaturka, ale ładny. Ląduje w koszyczku. Jest i kolejny maluszek. Ledwo go dostrzegłem. Już chciałem iść dalej, ale gdzieś tam mrugnął do mnie. I go zobaczyłem. Ładny. Lecimy dalej. Jak również zobaczyć możecie, udaje się natrafić na koźlarza babkę. No i ten całkiem fajny, już większy, zobaczcie. Ładnie tutaj w towarzystwie brzozy. Pójdziemy kawałek wyżej. I zobaczcie, kto tu się jeszcze schował. Dzień dobry. Piękny. No to szukamy. No kochani, taki widok to każdy lubi. Zobaczcie, jak sobie tu mieszkają. Tu jest pierwszy. Jest i drugi. Nie no, cudno. O, zobaczcie. No prześliczne. Ruszamy. I kolejne w ilości raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Pięknie stoją.
Zobaczcie sami. Śliczny. Lecimy dalej. Tak sobie szedłem, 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 szedłem. I zobaczcie, co napotkałem. Ale powiem wam, ale masz, ale zobaczcie. No niestety inaczej nie mogłem tego wyciągnąć. Tak głęboko siedział, ale są piękne dwa prawuski. Ruszamy dalej. I dosłownie kilka metrów dalej, nieopodal, kolejne cztery, niczym żołnierze. O, już jestem w siódmym niebie, w grzybowym raju. Nie wiem, jak to opisać. Znacie to uczucie, kiedy idziecie do lasu po długo wyczekiwanym bezgrzybiu, a grzybki w końcu rosną. Tak jak widać. Coś pięknego. Lecimy dalej. I mamy kolejnego, no przepięknego przystojniaczka. Tu tak na Państwa patrzy. Ale jest cudaczek. Trzon gruby, beczułkowaty, a może bardziej maczugowaty. Jednakże nie zmienia to faktu, że jest prześliczny. Lecimy. I takie rodzinki są najlepsze. Jest pierwszy. Tutaj. Zobaczcie. Dwa maluszki. Idziemy trochę dalej. Jest czwarty i piąty. Do piątego podejdziemy. Wykręcimy go jak się należy. Proszę zobaczyć. Pytań brak. No to poszukujemy dalej. No to kochani, ja już mam zawał serca murowany. No zobaczcie. Przepiękny. Książkowy, atlasowy wręcz. Idziemy kawałek dalej. Już nie mam pytań. Zobaczcie, trzy obok siebie, ale no cudne. Przepiękne. Oh, serduszko mocniej bije w rytmie cza-cza. Ała. Jeżyna jakaś mnie tam dorwała. I zobaczcie jeszcze, to nie wszystko.
Zobaczcie. O, ale pójdziemy sobie kawałeczek dalej. I co tu również stoi? Również jest prawus. O, moi kochani, takie grzybobranie życzę każdemu. Naprawdę życzę wam wszystkim tyle grzybków, ile byście chcieli nazbierać. No to pędzimy dalej. Teraz fajna rodzinka, bo trafiliśmy dwa prawuski w towarzystwie koźlarza. Zobaczcie. Dwa prawuski plus bonusik koźlaczek. No piękne. Jest kolejny prawusek. Ten troszeczkę większy. A tak się przed Państwem on prezentuje. Tutaj maluszek zlany deszczem, ale zobaczcie, jakże piękny. Pośród traw stoi sobie ten król lasu i czeka. Czeka, aż go ktoś przygarnie. Trafił na mnie. Idziemy dalej. Tak jak widzicie, te grzybki w większości to takie malutki. Dopiero co powychodziły. Ale że są piękne, to nie można im tego zarzucić. No cudowne są. Zobaczcie. Tak się prezentuje malutki dzieciaczek. Te koźlarze musiałem wam pokazać, bo są śliczne ich kolory. Zobaczcie. Dwa tutaj sobie stoją. Długie trzony. Piękne. Idziemy dalej. W końcu doczekałem się jednego większego. Jest prześliczny. Zobaczcie. Ale cudo natury. Czyż nie piękne? Żeby było więcej takich. Idziemy dalej. Aż tak daleko nie poszedłem. To zobaczcie, co tutaj się skryło. O, ale No proszę Państwa. Mówiłem, żeby było trochę więcej tych większych. Jest i drugi. Cudowny. Piękny bonusik. Takie bonusiki to my lubimy, zobaczcie. Zaczynamy od koźlarza. 1,20 m dalej gdzieś około mamy już prawuska. Do przodu jest koźlarz u góry, jest prawy na dole. 1,5 metra dalej jest prawy, ale jaki śliczny, przepiękny. Ale to nie wszystko, bo jak zobaczyłem z tej strony, jest kolejny prawusek. Idziemy kawałek dalej. Dzień dobry, przystojniaku. O, mamy prawuska. Mamy drugiego prawuska. Ściółkę. Ściółkę, pamiętajcie, trzeba chronić. I tak zobaczcie, trzy piękne prawe. Ruszamy dalej. A kto tu się nam schował? Kto tutaj jest? To ja, boletus edulis. Borowik szlachetny. <laughs> No nie. Cudne. No i zobaczcie, moi kochani grzybnięci, tego maluszka. No jest prześliczny. Fajnie dzisiaj rosną. Trochę ludzi w lesie jest. No wiadomo, to ten okres. Ludzie lubią grzybobranie. Fajnie się relaksują. No najlepiej jeszcze jak uda się jakieś grzybki odnaleźć. Tak jak takie. No to lecimy. No i kochani, dzisiaj, zobaczcie tutaj, będzie wielkościowo numer 1. Ale ładny, ale ładny. Proszę Państwa. No cudne te oliwkowe pory. Już taki dostojny. No nie mogę się napatrzeć. Lecimy dalej. No i zobaczcie, kochani. No takie cudaczki to my uwielbiamy. Prześliczny. Wiem, że cały czas używam śliczny, prześliczny, przecudowny, przepiękny, ale naprawdę te grzyby mi dają tyle radości, że nie mogę wyjść z zachwytu. Pójdziemy kawałek dalej, chodźcie ze mną.
Tutaj jest kolejny. Tak. Ale dalej jest też piękny. Zobaczcie. Ale cudaczki, dzisiaj się naprawdę fajnie udaje to grzybobranie. Już chciałem zakończyć nagrywanie. Rozejrzałem się, podniosłem głowę. Zobaczcie dalej. Kolejny prawusek. Zawsze warto się rozglądać. Pamiętajcie, znajdziecie jednego, rozglądajcie się dookoła. Szukamy dalej. A już go widzę, a czy wy go widzicie? Zobaczcie, jak się tutaj schował malec. Pokażemy go. <laughs> Tak się tu schowałeś. Ale piękny. Pękaty. Zobaczcie sami. I kawałek wyżej jego braciszek. Kolejny. I idziemy trochę dalej. I zobaczcie. Kolejny stoi. Już trzeci. Teraz pójdziemy troszkę dalej. I mamy czwartego. Śliczny. Szukamy dalej. Prześlicznej urody dwa boletuski kolejne. Zobaczcie, tutaj pierwszy. Ślicznotek. Idziemy troszkę dalej. I zobaczcie tego. Ten to jest cudak. Cudak boski. O, był tutaj kolejny obok niego schowany. Także mamy łącznie trzy boletuski. Tak jak mówiłem wcześniej na filmie, że jak znajdziecie jednego, warto się porozglądać. Już dosłownie chciałem tutaj iść, a tu niedaleko były właśnie te cztery, a tu jeszcze udało się kolejne dwa namierzyć. Sporo dzisiaj prawusków, naprawdę sporo. I w przepięknym lesie teraz jesteśmy. Tak tu jest uroczo, zobaczcie. Fajnie tutaj rosną. Tu bodajże jakaś maślanka. Ale zaraz chcę wam pokazać, co tutaj się uchowało. No zobaczcie. Pierwszy i drugi. No to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Brakuje mi słów, by opisać radość. Emocje wystrzeliły w zenicie praktycznie. Ale piękna. Ja cię kręcę. Nie no, można patrzeć i patrzeć.
Prześliczne dwa prawuski. No to lecimy dalej. Już sobie wracamy do samochodu. Idziemy, idziemy, idziemy i zobaczcie. Jeszcze na do widzenia. Przepiękne dwa prawe. Ale ten to jest kozaczek. No niesamowity, w sensie kozak taki. Ale oczywiście to borowik, ale jaki. No zobaczcie, brak słów. Ruszamy do domku. No nie chcą pozwolić wrócić do auta. Zobaczcie, jeszcze jest jeden. I u góry, u góry. Jeszcze jest drugi. Ale one dzisiaj naprawdę, naprawdę siedzą mocno. Lecimy. Może jeszcze się coś znajdzie. No zobaczcie, no nie dadzą wrócić. Idziemy, idziemy. I stoi boletusik. Tu go się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Naprawdę, w takim miejscu. No ale jest. Jakby nie patrzeć. No dobra, lecimy dalej. Nie mogę. Kochani, no, nie wrócę chyba dzisiaj. Mówiłem przed chwilą, że się nie spodziewałem go tutaj, bo dawno w tym miejscu się nie pojawiały. A jest już drugi. Warto się pokręcić. No fajny. Nie ma co. Do koszyczka.
Kochani grzybnięci, na dzisiaj kończymy grzybobranie. Jak widzicie, udało się dzisiaj naprawdę pozbierać trochę tych grzybków. Jest teraz wysyp, także zachęcam do odwiedzenia lasu. Grzyby również widziałem na rynku na Przymorzu, są i w lesie, także ruszajcie, próbujcie. Weekend już jest bliziutko, także zapraszam do lasu. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!